Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym udekorujemy zarówno mój pokój, w ogóle tutaj nasz dom na święta, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, no i zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, ogólnie zdjęłam już tutaj ubrania z tego wieszaczka mojego i go zabieram z mojego pokoju, ponieważ mamy remont i też między innymi dlatego wróciła do mnie ta szafka.
No więc zacznę od udekorowania tutaj mojego pokoju. Okej, ja wyjęłam właśnie tutaj mojego krasnala, takiego, on ma w ogóle takie nogi, że albo się je wydłuża, albo też można je jakoś tak skrócić. No, albo weźmy go jakoś tak mniej więcej, coś takiego. I właśnie on będzie stał tutaj przy mojej choince, na razie go tutaj postawmy. A a propos choinki, no to tu znajduje się ona w tym kartonie i zabieramy się za ubieranie jej, bo właśnie zaczynam od mojego pokoju, a potem Wam, jak już ją ubierzemy, pokażę moje kalendarze, które będę miała w tym roku. Ja ogólnie tylko dodam, że akurat ten film nagrywam 29 listopada, czyli jeszcze przed pierwszym, zanim otwieramy. I tadam! Tak się prezentuje moja choinka. Okej, ja odłożyłam karton, nogi też się już powinny trzymać, tak się właśnie prezentuje ta choinka. Mam też tutaj takie pudełeczko. Tutaj coś tam dostałyśmy nim i w którą stronę? Dobrze, dobrze się otwiera. Tu, tadam, znajdują się dekoracje do tej mojej choinki. Tadam! Moja choinka jest już praktycznie cała, przynajmniej z tej strony, chyba z tamtej też już rozłożona, w sensie te gałązki tak są podginane. Tu jest w ogóle jej czubek już u góry. No i teraz chyba trzeba ją już postawić tutaj w jej właściwym miejscu, czyli dokładnie tutaj. Tylko muszę jeszcze ogarnąć, która strona najładniej się prezentuje i będzie taka, wiecie, wizualnie. Okej, teraz zakładam te moje lampki, takie śnieżynki na tą choineczkę. Była pora na założenie czubka. Ja mam taką gwiazdę srebrną. Moi drodzy, tak się na razie prezentują część ubranych moich bombeczek.
Tak się prezentuje ubrana już tutaj choinka. No i teraz, tak jak wspominałam, zabieram się za pokazanie moich tegorocznych kalendarzy. Zacznijmy od pierwszego, który teraz możecie zobaczyć, jak powstał. Zabieram się za uzupełnianie tego mojego kalendarza cukiereczkami. I kolejny kalendarz adwentowy prezentuje się tak. I jest to taki srebrny kalendarz z Sinsaya, z taką biżuterią w kolorze srebrnym. Ja już otwierałam złoty, co nawet mogliście zauważyć na moim kanale, a teraz tak po prostu codziennie będę po jednym okienku otwierała właśnie ten kalendarz. Nawet mi zobaczcie, tak pięknie pasuje tutaj kolorem do mojej choinki. Kolejny kalendarz adwentowy jest to taki kalendarz, który również już otwierałam na moim kanale, ale będę go sobie otwierała właśnie tak codziennie po jednym okienku. I jest to kalendarz adwentowy z pralinkami, truflami i jest on z Ikei i będę go w sumie jadła razem z moimi rodzicami, pewnie jakoś tak na zmianę. Następny kalendarz adwentowy jest to taki klasyczny kalendarz z czekoladkami, który ten akurat kalendarz dostałam od mojego w ogóle wujka i od jego tak naprawdę kuzynki, kuzyna i jeszcze jednej kuzynki, więc też sobie będę otwierała codziennie po jednej czekoladce. Następny kalendarz adwentowy tak się prezentuje i go kupiłam, jak mam być szczera, jakoś na początku września, ale tak go zauważyłam i stwierdziłam, a dobra, szalejemy, kupuję ten kalendarz. Jest to ogólnie też kalendarz adwentowy ze słodyczami, ale w tym roku jakoś właśnie tak się ich sporo uzbierało. I mamy tutaj jakieś takie różne, nie wiem, cukierki, jakieś widzę tutaj lizaki i tego typu rzeczy, więc ja osobiście nawet sama do końca nie wiem, co w nim będzie, więc po prostu codziennie jak będę go otwierała, to się będę przekonywała, co się w nim znajduje. I ostatni kalendarz adwentowy z Kindera, tak się on prezentuje. Jest to kalendarz, który dostałam od mojej przyjaciółki, bo się właśnie wymieniłyśmy kalendarzami. Ja jej dałam kalendarz Sinsaya, a ona mi dała taki fajny z Kindera słodyczowy. I tutaj będziemy mieć takie fajne różne rzeczy, będą zarówno te hipopotamki, będą też jakieś te takie inne słodycze, więc zapowiada się smakowicie i go również będę otwierała codziennie. A jeżeli chcecie widzieć zawartość tych kalendarzy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że na moim Instagramie gimfitnew, na którego Was zapraszam, będę Wam codziennie albo prawie codziennie pokazywała właśnie, co się znajduje w tych kalendarzach. Przeniosłam się teraz tutaj, ponieważ tu w rogu, tutaj w miejscu tej latarenki, będzie stała taka metalowa choinka.
Tutaj mamy jeszcze taką dekorację i to będzie w kuchni na szafce.
Więc zabieramy się za ubieranie kolejnej choinki i nie tylko choinki, ale też dekoracji u nas właśnie tutaj tak w salonie, więc tu będzie stała choinka, tu już mam w ogóle taki fajny kocyk świąteczny, w ogóle też kupiłam takiego fajnego dziadka do orzechów i zabieramy się za ubieranie choinki. Zrobiliśmy pierwszy element tej choinki i teraz zabieramy się za odginanie po kolei tych gałązek. Tutaj będę odginała, bo trochę tego jest. I tak po kolei, następnie ubierzemy drugą część, a potem jeszcze ostatnią już tą końcową, więc pewnie trochę mi tutaj zajmie. Właśnie tutaj już wzięliśmy te gałązki, poodginaliśmy, jeżeli chodzi o ten drugi element. I teraz nam już został ten taki najmniejszy, czyli czubek, ale to chyba już mój tata był za założenie lampek na tą choinkę, a my mamy takie fajne, że 5 łańcuchów tak po prostu od czubka będzie schodziło na sam dół, więc zakładam to. Wzięłam sobie też schodki, żeby sobie ułatwić i no po prostu chyba bez gadania zbędnego zabieram się za robienie.
Zabieram się za powkładanie takich jarzębinek w tą naszą choinkę i w ogóle już lampki świecą.
Różnego rodzaju teraz takie dekoracje na tą naszą choinkę.
Już mamy ubraną choinkę, został ostatni element, czyli takie fajne laski cukrowe, których trochę mam, jak możecie zauważyć. No i po prostu je będziemy ubierać.
Tak to będziemy właśnie zawieszać po prostu tak naprawdę w pustych miejscach.
Tak się prezentuje tutaj nasza dekoracja świąteczna, jeżeli chodzi o tą część salonu. Mamy właśnie tutaj choinkę, też mamy tutaj fajny kocyk świąteczny, mamy tutaj naszego krasnala, skarpety na kominku, jeszcze też w międzyczasie przyniosłam tutaj takie świece. Mamy dziadka do orzechów, taką pozytywkę w kształcie karuzeli, więc ja jakby mamy taki fajny świąteczny klimacik. Oczywiście potem jeszcze udekorujemy stół i będzie jeszcze więcej tego motywu świątecznego, ale to już zrobimy bliżej Wigilii, a na razie tak się prezentują dekoracje, które przygotowaliśmy właśnie u nas w domu. Drodzy, więc to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, więc możecie oczywiście zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!